Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy 4 kwietnia, dzisiaj jest uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, jest teraz pierwsza w nocy, jestem w pustym kościele Matki Bożej Anielskiej. Godzinę temu skończyła się liturgia, bardzo przebogata, trzygodzinna liturgia Wigilii Paschalnej. W moim sercu jest ogromna radość. Cały rok czekam na tę liturgię. Kochani, jeszcze teraz unosi się zapach kadzidła. Jest paschał, który dzisiaj został poświęcony. Jest figurka Pana Jezusa Zmartwychwstałego i jest ambonka, z której Pan Bóg dał mi taki przywilej, że mogłem śpiewać Exultet, czyli ogłosić światu, że Chrystus zmartwychwstał. Kochani, dzisiejsza Ewangelia opowiada o Marii Magdalenie, która pierwszego dnia tygodnia, wczesnym rankiem, poszła do grobu, aby namaścić ciało Pana Jezusa. Po drodze zastanawiała się, kto jej odsunie ten wielki kamień, który żołnierze rzymscy zasunęli, żeby Jezusa nikt nie wykradł. Otóż kiedy przyszła, zobaczyła, że kamień został odsunięty. Być może w Twoim życiu też tak jest, że jest jakiś taki wielki kamień, który zasłania Ci dostęp do Pana Jezusa. I dobra nowina polega na tym, że Pan Jezus jest w stanie przesunąć każdy kamień, również Twój największy problem życiowy. Kiedy Maria Magdalena pobiegła do apostołów, aby im powiedzieć, co się stało, że kamień jest odsunięty, że nie ma tam Pana w grobie, wówczas Piotr i Jan obydwaj zaczęli biegnąć w kierunku grobu Pana Jezusa. Piotr był bardzo stateczny, jest symbolem hierarchii, natomiast Jan jest symbolem charyzmatu. Biegli oni obydwaj. Charyzmat, czyli Jan, przybiegł pierwszy, ale nie wszedł do grobu, tylko udostępnił miejsca hierarchii. To bardzo symboliczne, ale to właśnie tak to jest, kochani, w naszym Kościele, że bardzo ważne są te dwa płuca, hierarchia i charyzmat. Jeśli nie będzie hierarchii, to będzie anarchia. Jeśli nie będzie charyzmatu, to będzie taka struktura skostniała. Kochani, nie jest ważne, w jakim momencie ktoś dociera do Pana, żeby przekonać się o Jego zmartwychwstaniu. Niektórzy potrzebują może więcej czasu, a niektórzy może w jednym momencie się nawracają. Ważne, żeby to nawrócenie w nich nastąpiło. A jak to jest w Twoim życiu? Być może jesteś jeszcze w drodze, a być może już spotkałeś Pana, a może spotkałeś Pana i gdzieś Go zgubiłeś. Ważne jest, abyśmy wciąż byli w ruchu, tak jak święty Piotr, tak jak święty Jan, tak jak święta Magdalena, Maria Magdalena, która poszła, aby oznajmić dobrą nowinę. Nie trzymała tej informacji dla siebie, ale z taką gorliwością dziennikarską poszła, żeby o tym powiedzieć. Oddaj Panu Jezusowi ten największy kamień Twojego życia. Może jest to wiele kamieni, a może jeden taki wielki głaz, który zagradza Ci, który nie pozwala Ci być szczęśliwym.
Pozwól Panu Jezusowi, aby On przyszedł i żeby odsunął ten głaz. Czy w Twoim życiu tak jest, że Pan Jezus już zmartwychwstał, ale tak dla Ciebie, nie w liturgii, nie w historii, ale tak dla Ciebie, w Twoim życiu? Czy może Jezus wciąż przebywa w grobie? Może ten głaz cały czas jest umieszczony i Pan Jezus stamtąd nie wychodzi? Być może tym głazem jesteś Ty, bo uniemożliwiasz Jezusowi, aby w Tobie z martwych powstał. A może Twoje serce przypomina taki sejf, który został zatrzaśnięty i zginęło gdzieś hasło dostępu. Chcę Ci powiedzieć, że hasłem dostępu do Twojego serca jest Jezus, jest synonim Jezusa, miłość, ponieważ Bóg jest miłością. Kochani, to nieprawda, że jestem teraz w pustym kościele. Wraz ze mną jest mój Pan Jezus Chrystus, który jest żywy i prawdziwy. W tę największą noc, najważniejszą noc wszystkich nocy całego roku chcę przekazać Ci Boże błogosławieństwo, aby ono pomogło Ci otworzyć Twój grobowiec, aby Pan Jezus mógł przyjść do Ciebie, być żywy i prawdziwy również w Tobie. Przyjmij teraz Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.